Hej, witajcie, z tej strony Bartzzi, a to jest 20 ciekawostek na temat Zwierzogrodu. Wygląd wiceburmistrz Obłoczek był wzorowany na owcach z filmu Fun and Fancy Free. Wygląd burmistrza był wzorowany na Mufasie z Króla Lwa. W filmie można zobaczyć dwa słonie ubrane w stroje Elsy i Anny z Krainy Lodu. Nosorożec, który wychodzi wraz z Judy z pociągu, pojawia się również później w urzędzie, stojąc w kolejce. W gabinecie szefa policji widać kalendarz z San Fransokyo z Wielkiej Szóstki. Pazurian miał początkowo nazywać się Hugo. Szef policji jest dalekowidzem. Można to zauważyć, gdy zakłada okulary tylko do czytania. We wcześniejszych projektach historii Feniek i Nick pracowali w restauracji typu fast food w Chomikowie, zwanej Cheese Cheese. Gazela jest jednym z niewielu zwierząt w Zwierzogrodzie, które noszą buty. Pełne imię Nicka Bajera to Nicholas Tiberius Bajer. Tygrys, którego widać w czasie spotkania, na którym szef policji mówi o zaginionych, pojawia się również w pociągu oraz pod koniec filmu tańcząc obok gazeli. Stu Hopps ma 276 dzieci oraz zawsze przegrywa z łasicą w bierki, bo ta strasznie kantuje. W początkowej fazie projektu miał powstać park rozrywki Wild Times, zarządzany przez Nicka albo przez jego ojca, lub też mieli zarządzać parkiem razem. Feniek jest doskonałym aktorem, znakomicie wczuł się w rolę dziecka, Nicka, podczas przekrętów, zarówno zachowaniem, jak i mimiką twarzy. W filmie Nick oraz Judy lubią się przedrzeźniać, dlatego też Nick mówi do Judy posterunkowa okruszek, natomiast Judy mówi do Nicka misiu pysiu. Judy, będąc w Akademii Policyjnej, głównie skupiała się na trenowaniu kondycji, aby przejść wszystkie egzaminy, dlatego też potrafi bardzo szybko biegać oraz wysoko skakać. Szef policji Bogo oraz Pazurian są fanami gazeli i mają jej piosenki oraz aplikację umożliwiającą wcielenie się w rolę tygrysa, który z nią tańczy. Na stacji, na której Judy wsiada do pociągu, który jedzie do Zwierzogrodu, widać podobiznę Totoro z anime Mój przyjaciel Totoro. Frufru, jako jedyna ryjówka w filmie, ma normalne oczy. Pozostali przedstawiciele jej gatunku mają czarne, jakby ślepe oczy. Nick Bajer waży 36 kg, ma 120 cm wzrostu, wliczając stojące uszy. Z mojej strony to już wszystko, tak więc trzymajcie się, cześć!